Witam serdecznie, tu Bagietka Michał. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Pytanie, dlaczego ja jestem upośledzony? Dużo osób robi materiał, dlaczego Bagietka Michał jest upośledzony. Już niedługo zrobię materiał, dlaczego ja jestem upośledzony i dlaczego przypuszczacie, że tak jest. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Teraz materiałów przez tydzień czasu, może coś wleci, nie obrobione tak z buta, tak jazda, jazda, biała gwiazda, więc po prostu no będę na wiatraku, może coś zrobię materiał. Jak widać, może zauważyliście, mam okularki z kamerą i wtedy po prostu wyjdę gdzieś, coś będę chciał nagrać, to wtedy będzie przez te okularki nagrywane i wstawiane bez obróbki, bez intra, bo no niestety jadę na wiatrak, ostatni tydzień, konserwacja i nie tylko, montaż skrzydeł, także zdjęcia wam też pokażę, także lecimy, lecimy, nie śpimy, pozdrawiam, kocham was wszystkich i pozdro.